Jesteście głodni?
Bardzo.
Oczywiście.
Wilki.
Jak to miło usiąść przy obiedzie jak normalna rodzina.
Tak. Dajesz, mała! Widelce!
Śmignę po lemoniadę!
A ja zjem deser.
Max, to na później.
Bo co?
Max, no puść to!
No to puszczam! <laughs>
Moje!
Moi drodzy, chociaż raz chciałbym zjeść smaczny, normalny obiad, kiedy nie używacie supermocy.
Sorki.
Niech będzie.
Jasne, tato.
Świetnie. Ach, dobrze. Gdzie jest mój peruwiański sosik?
Polecisz zaraz do Peru po sos, co nie?
Grzmotomocny, leci!
To mi się nigdy nie znudzi.
Widziałeś, jaka szkoła jest pusta? Myślałam, że będą chociaż belfrzy, trochę straszne.
Siedzę na kurczaku cały dzień, brzdąkam na banjo, nucąc tę pieśń.
Nie, to jest straszne.
Ser na krakersie! Jak się zlękłam! Cóż wy dzisiaj robicie w szkole?
Przyszłam, bo chcę mieć super frekwencję. Za niego nie chcę mówić, bo gdybym chciała, wyszłoby.
No to niespodzianka. Zamierzałam posiedzieć i oglądać zdjęcia moich ptaszków, ale skoro przyszliście, to we troje pooglądamy zdjęcia moich ptaszków.
Ale przecież, proszę pani, jako szkolna sekretarka może pani zaznaczyć nam obecność i znikamy.
O, na litość nie! Jeśli was puszczę i potrąci was autobus, będzie na mnie. Dobrze, ten żółciutki łobuziaczek to kanarek żółtoszyjek. Tutaj my wszyscy na przyjęciu urodzinowym Darka Lelka Nelsona. Był tort w kształcie robaczka. Żółtoszyjek go dekorował.
Koniec. Dłużej tego nie wytrzymam.
Max, czyś ty oszalał?
O no sorry, chciałaś słuchać życzenia Darka Lelka, jak zdmuchiwał świeczki? Mam tego dość!
Nie możesz po prostu zamrażać ludzi. Ktoś cię nakryje.
A tu Darusia pół urodziny. Ptaki żyją do 80. Cóż, zobaczycie.
Raczej nie.
Niezły huk, siostra.
Hejka, co piszecie?
Plany projektów na szkolny piknik naukowy.
Ja cię kręcę! Uwielbiam takie pikniki. Wtedy jest super frajda z lekcji i do tego radocha z naukowej rywalizacji. Ale w myślach to brzmiało fajniej.
Ja robię zegar z ziemniaka. Sama zobacz.
Przecież zrobiłaś z niego zwykłe frytki.
Oj tak, źle myślę na pusty żołądek.
No, Billy, co ty zrobisz?
Ja zrobiłem to.
Mopcie? Będziesz pucował podłogę nogami?
Tak, tak też można. Wypróbujemy. Wow, dużo lepsze niż kudłate kapcie zwierzaki.
Całkiem nieźle.
Billy!
Co się znowu dzieje?
Ja to wzięłam! Chcesz? To masz! Ha! Pudło!
Dzieciaki, skończcie, ale już!
Phoebe, to on zaczął!
Koniec!
Wow!
O mój... Wow.
No, fajnie jest.
Ej, zostaw mój budyniek! Ty już zjadłeś swój! Sorki, ale dzisiaj muszę zjeść dwa budynie. Smacznej budyniowej lawy. Au, gorące! Gorące!
Żono, no to co, przyznasz się do porażki, zanim mewy się zlecą?
Skończ przesadzać, Hank. Ja trzymam się poradnika.
Puk, puk, kto tam? Nie chłopak do wynoszenia śmieci, bam! Ile dziewczyn potrzeba do wywrócenia śmieci? Żadnej! Bam!
O! Poradnik uczy, jak wychowywać śmieciopyskaczy? Dosłownie śmieciopyskaczy? Dosłownie!
Oj, oj, okej, tak, rozumiem.
Kulka śnieżna? W szkole? Jak on to zrobił?
Max, uważaj z tym lepiej. Ktoś może zobaczyć, że używasz mocy.
Nikogo tu nie ma. Nawet trochę szkoda, że nie widzą tego.
Chcesz się pobawić, bracie? Więc się pobawimy. Jedz śnieg!
Wow! Celnie!
Dziękuję.
<laughs> Dobra. Podkręciłem maszynę, będzie pracować szybciej. Możesz włączać.
Dobrze.
1500 porcji, działamy.
Okej, wychodzą.
What?
Sos.
Ser.
Dodatki? Ha! Dobrze nam idzie.
Mówiłem, że damy radę.
Czy maszyna przyspieszyła?
Jesteśmy w strefie pizzy, siostra, płyń z falą.
No płynę!
O, dobrze, jest następna. O kurczę.
A! Jadą za szybko, Max! Zwolnij trochę!
Nie da się!
O! Już za dużo spadną na podłogę!
Łapie!
A! Nie! A! Mam dobry pomysł! Chwila spokoju.
I dobrze.
Dzięki za odprowadzenie, Cole.
Spoko. Dzięki, że się zgodziłaś iść ze mną na potańcówkę.
No coś ty, ciągle o tym myślę, od kiedy mnie zaprosiłeś.
Poprosiłem cię przy waszej furtce.
No tak, 26 sekund temu, 27 już, 28, 29.
<laughs> O, byłbym zapomniał. I kupiłem ci to.
Jaki cudowny. Ten kwiatek, nie ty. Nie żebyś nie był cudowny. Okej, to coś powiedz.
<laughs> Muszę już lecieć. Do zobaczyska.
Za 3 godziny, 10 sekund, 45, okej, pa! I tak się rozmawia z chłopakiem. <laughs> Au! Parzy, parzy! Jak to się stało?
Zdechły kwiatek?
Cole mi podarował.
Wow, jaki hojny!
Cole tego nie zrobił. Niechcący spaliłam kwiatek oddechem. Dziwne, nie?
Tak, ale to się stało tobie, mam to w nosie. Teraz już nie.
Okej, gotowy.
Całkiem jak wariat.
Ale nie widać, że smacznie śpi.
Moje dzieciństwo się skończyło.
Dobra, Max, przeniesiemy go delikatnie na to krzesło. Chodź. Może trochę bardziej delikatnie.
Lekcja!
Siemasz, Hank? Lepiej mnie zachwyć. Nie chce mi się szukać kolejnego belfra. Do tego trzeba czasu, wysiłku i porządnej etyki pracy. A ja nic z tego nie mam.
<laughs> Proszę sobie usiąść, panie dyrektorze. <clears throat> Okej, kochani, pan profesor wita was serdecznie na dzisiejszej lekcji. Chemia i jej magia. Czemu wymachujesz rękami?
Bo tak mogę!
Okej, robimy eksperymenty.
O, ho, ho!